Rozdział trzydziesty drugi. W pieczarach. A teraz powróćmy do Tomka i Beki oraz ich przygód podczas pikniku. Początkowo dreptali po ciemnych korytarzach razem z resztą towarzystwa i zwiedzali znane już cuda pieczar, noszące szumne nazwy jak salon, katedra, pałac Aladyna i tak dalej. Gdy rozpoczęła się wesoła zabawa w chowanego, Tomek i Beki brali w niej udział z zapałem, póki się nie zmęczyli. Potem wędrowali krętym tunelem skalnym, podnosząc świece w górę, by odczytywać nazwiska, daty, adresy, aforyzmy, wymalowane za pomocą sadzy świec i pokrywające ściany jakąś dziwaczną, pogmatwaną tkaniną. Idąc ciągle przed siebie, zajęci rozmową, nie spostrzegli wcale, że znaleźli się w okolicy, gdzie malowideł ściennych zupełnie już nie było. Uwiecznili swoje nazwiska przy pomocy świec we wnęce skalnej i poszli dalej. W jednym miejscu żyła wodna, ściekając po kamiennej ścianie i wypłukując przez niezliczone wieki cząstki wapienia, utworzyła w błyszczącej, niezniszczalnej skale coś w rodzaju Niagary. W kształcie fantastycznego wachlarza koronek i frędzli wodnych. Tomek wcisnął swoją szczupłą figurkę pomiędzy ścianę a wodospad, aby go oświetlić od tyłu, co Beki przyjęła z wdzięczną radością. Zauważył, że za tą zasłoną wodną prowadziły w dół wąską rozpadliną skalną jakby naturalne schody. I natychmiast opanowała go ambicja odkrywcy. Zawołał Beki, która szybko poszła za nim. Dla późniejszej orientacji zrobili świecą znak na skale i ruszyli w podróż odkrywczą. Szli to jednym chodnikiem, to znowu drugim, zapuszczając się w nieznane głębie pieczar i znacząc drogę. W poszukiwaniu sensacji, które mieli obwieścić podsłonecznemu światu, zapędzali się w coraz to nowe boczne odnogi. W jednym miejscu odkryli obszerną komorę, z której stropu zwisało mnóstwo lśniących stalaktytów, długich i grubych, jak ramię mężczyzny. Okrążyli je wokół pełni zdumienia i zachwytu. Wreszcie puścili się dalej jednym z kilku korytarzy, które od tej komory rozchodziły się w różne strony. Napotkali cudowne źródełko, którego dno pokryte było warstwą błyszczących kryształów, jakby z lodu. Biło ono w samym środku groty, której strop podpierało mnóstwo fantastycznych filarów, powstałych przez złączenie się stalaktytów ze stalagmitami. Dzieło tysiącletniej, nieustannej pracy kapiącej ciągle wody.
Wzdłuż ścian wisiały tysiącami pęki skulonych nietoperzy. Światło obudziło je. Sfrunęły setkami i z piskiem biły wściekle o świece. Tomek znał zwyczaje nietoperzy i wiedział, jakie niebezpieczeństwo im grozi. Chwycił rękę Beki i pociągnął ją gwałtownie w pierwszy chodnik. Czas był najwyższy, bo właśnie w chwili, gdy byli już prawie poza komorą, jeden z nietoperzy zgasił skrzydłami świecę Beki. Długo jeszcze rozwścieczone zwierzęta ścigały dzieci. Zbiegowie przebiegali z jednego chodnika do drugiego, aż wreszcie uwolnili się szczęśliwie od niebezpiecznych stworzeń. Zaraz potem Tomek odkrył podziemne jezioro, którego groźny ogrom gubił się gdzieś daleko w tajemniczych głębinach nocy. Miał zamiar zbadać jego brzegi, ale zdecydował, że najpierw trzeba usiąść i wypocząć trochę. Przeraźliwa, głucha cisza po raz pierwszy sięgnęła do ich serc martwą, zimną ręką. Beki rzekła. Nie uważałam, ale zdaje mi się, żeśmy już bardzo długo tamtych nie słyszeli. Ależ zastanów się, Beki, przecież my jesteśmy pod nimi i Bóg wie, jak daleko na północ, czy na południe, czy jak tam. Jest rzeczą wprost niemożliwą, byśmy ich mogli słyszeć. Dziewczynkę ogarnął lęk. Ciekawam, jak długo już tu jesteśmy, Tomku. Może lepiej już wrócić. Tak, i ja tak myślę. Tak będzie najlepiej. A czy odnajdziesz drogę z powrotem? Bo mnie się wszystko pomieszało. Drogę znalazłbym łatwo, ale te przeklęte nietoperze. Gdyby zgasiły nam obie świece, byłaby to bardzo niemiła historia. Musimy poszukać innej drogi, aby koło nich nie przechodzić. Jak chcesz, ale chyba nie zbłądzimy. To byłoby okropne. Na samą myśl o tej strasznej możliwości dziecko wzdrygnęło się. Szli najpierw w milczeniu. Długo. Długo. Jakimś korytarzem. I zaglądali w każdą odnogę, czy nie odkryją czegoś, co już przedtem widzieli. Ale wszystko było nowe. Obce. Za każdym razem, gdy Tomek badał i wypatrywał drogi, Beki szukała na jego twarzy otuchy. A on powtarzał stale z zupełną swobodą. O, wszystko w porządku. To jeszcze nie tu, ale już jakoś wyjdziemy na dobrą drogę. Za każdym jednak rozczarowaniem opadało go coraz większe zwątpienie. I wreszcie puszczał się na oślep w jedno rozwidlenie, w drugie, w rozpaczliwej nadziei, że w końcu musi jakoś wyjść na drogę, którą już przechodzili. Ciągle powtarzał, wszystko w porządku, ale strach przytłaczał mu serce ołowianym ciężarem. Głos jego był przycichły, bezdźwięczny i miał brzmienie takie, jakby mówił, jesteśmy zgubieni.
W śmiertelnym przerażeniu przytuliła się Beki do niego, walcząc ze łzami, którym nie chciała pozwolić płynąć, a które mimo to płynęły. Wreszcie powiedziała. Tomku, co tam nietoperze? Wracajmy starą drogą, bo zdaje mi się, że ciągle się oddalamy. Tomek przystanął nagle. Słuchaj. Głucha cisza. Tak głucha, że oddechy ich wydawały się w niej czymś przeraźliwie głośnym. Tomek począł nawoływać. Wołanie jego, mieszając się z echem, szło dalej i dalej pustemi chodnikami, aż wreszcie skonało w niewiadomej przestrzeni nikłym głosem, który zabrzmiał jak szyderczy śmiech. Nie rób tego, Tomku, to takie straszne. Straszne, Beki, to prawda, ale tak trzeba, bo może nas usłyszą. I zawołał po raz drugi. To może zmroziło więcej krew w żyłach niż ów upiorny śmiech, bo była w niem zawarta utrata nadziei. Dzieci stały w miejscu i nasłuchiwały, ale daremnie. Nagle Tomek zawrócił i przyspieszył kroku, ale trwało to niedługo, bo jakaś niepewność w jego zachowaniu odsłoniła Beki drugą okropność i powrotnej drogi nie mógł teraz znaleźć. O, Tomku, że też nie robiłeś znaków! Ach, Beki, co za głupiec ze mnie! Ale wcale nie myślałem, że będziemy musieli wracać tą samą drogą. Nie, nie mogę znaleźć drogi, wszystko takie jakieś poplątane. Tomku, jesteśmy zgubieni, zgubieni na wieki. Nigdy już, nigdy nie wydostaniemy się z tych okropnych pieczar. Och, czemuśmy się oddzielili od tamtych? Beki padła na ziemię i wybuchnęła takim spazmatycznym płaczem, iż Tomek z przerażeniem pomyślał, że Beki albo umiera, albo dostała pomieszania zmysłów. Usiadł przy niej i objął ją. Ona przytuliła twarz mocno do jego piersi, chwyciła się go kurczowo i wypłakiwała swoje przerażenie i beznadziejną rozpacz. A dalekie echo zamieniało to wszystko w szyderczy śmiech. Na próżno błagał ją Tomek, by nabrała otuchy, bo jeszcze nie wszystko stracone. Odpowiadała, że nie może. Chłopiec począł robić sobie gorzkie wyrzuty, że jest winowajcą jej opłakanego położenia. To poskutkowało. Beki oznajmiła, że będzie się starała nabrać otuchy, że wstanie i pójdzie za nim wszędzie, dokądkolwiek ją poprowadzi. Ale niech przestanie mówić takie rzeczy, bo przecież jeżeli on zawinił, to i ona sama nie mniej. Ruszyli więc dalej, bez celu, na los szczęścia.
Nic im innego nie pozostawało, jak iść przed siebie, utrzymywać się w ruchu. Chwilami odżywała w nich nadzieja. Nie dlatego, żeby istniał jakiś rzeczywisty powód, lecz że taka już jest właściwość nadziei, iż ciągle budzi się do życia, póki nie złamią jej skrzydeł wiek i nieustanne rozczarowania. Po chwili Tomek wziął świecę z rąk Beki i zgasił ją. Ta oszczędność mówiła bardzo wiele. Słowa były tu niepotrzebne. Beki zrozumiała to i nadzieja jej znowu zgasła. Wiedziała, że Tomek ma jeszcze w kieszeni całą świecę i trzy czy cztery ogarki, a przecież musiał oszczędzać. Zwolna poczęło ich ogarniać znużenie, ale nie zważali na to, gdyż lęk ich przejmował na myśl o siedzeniu, gdy czas był tak niezmiernie drogi. Zresztą ruch w jakimkolwiek kierunku był w ostateczności posuwaniem się naprzód i mógł się na coś przydać. Siedzieć zaś znaczyło zapraszać śmierć i skracać jej drogę. Wreszcie jednak nogi odmówiły Beki posłuszeństwa. Musiała usiąść. Tomek usiadł obok niej. Rozmawiali o domu, o drogich osobach, o wygodnych łóżkach, a przede wszystkim o świetle. Beki płakała, a Tomek łamał sobie głowę, jak ją pocieszyć, ale wszystkie jego argumenty były już stępione od częstego użycia i zakrawały na ironię. Zmęczenie przygniotło Beki do ziemi i usnęła. Tomek cieszył się z tego bardzo. Siedząc patrzał w jej zbiedzoną twarz. Pod wpływem jakichś błogich snów twarz ta wygładziła się i rozpogodziła. Zwolna wykwitł na niej uśmiech. Na widok tego ukojenia na twarzy Beki przeszło coś ze spokoju i błogości na jego duszę. I myśli jego powędrowały w minione dni, budząc senne wspomnienia. Był jeszcze zatopiony w marzeniach, kiedy Beki obudziła się wśród radosnego śmiechu. Ale natychmiast zamarł on na jej ustach i ustąpił ciężkiemu westchnieniu. Ach, jakże ja mogłam spać! Bodajbym się była wcale nie obudziła! Nie, nie, Tomku, to nieprawda. Tylko nie patrz tak na mnie. Już nigdy nie będę tak mówiła. Jestem bardzo rad, żeś się trochę przespała. Teraz będziesz raźniejsza i z pewnością odnajdziemy drogę. Spróbujmy, Tomku. Ale wiesz, taką cudowną krainę widziałam we śnie. Myślę, że właśnie tam teraz zajdziemy. Może nie, może jeszcze nie, no głowa do góry, Beki, idziemy.
Podnieśli się, wzięli się za ręce i szli, ale nadziei wielkiej nie mieli. Próbowali uprzytomnić sobie, jak długo już są pod ziemią, ale wiedzieli tylko tyle, że mogły już upłynąć dni i tygodnie. Czemu znowu przeczył fakt, że świece ich jeszcze się nie wypaliły. Długo potem, ale jak długo, tego nie umieli określić. Oświadczył Tomek, że muszą stąpać cicho, by usłyszeć plusk wody, bo trzeba znaleźć źródło. Znaleźli je i Tomek oznajmił, że czas wypocząć. Oboje byli śmiertelnie znużeni, ale Becky powiedziała, że mogłaby jeszcze iść trochę dalej. Była zdumiona, że Tomek nie chciał się na to zgodzić. Nie mogła tego pojąć. Usiedli, a Tomek przy pomocy gliny wstawił świecę w ścianę obok nich. Pracowali myślą i chwilę nie mówili nic. Wreszcie Becky przerwała milczenie. Tomku, taka jestem głodna. Tomek wydobył coś z kieszeni. Przypominasz to sobie? Zapytał. Becky uśmiechnęła się prawie. To nasz kołacz weselny, Tomku. Tak, wolałbym, żeby był wielki jak beczka, gdyż nie mamy nic więcej. Odłożyłam go na wycieczce dla nas obojga, by marzyć przy nim tak, jak to robią dorośli ludzie przy swoich weselnych kołaczach. Ale on będzie naszym... Urwała w połowie. Tomek podzielił placek. Becky zajadała swoją połówkę z wielkim apetytem, podczas gdy Tomek swoją właściwie tylko obwąchiwał. Świeżej, czystej wody mieli pod ręką pod dostatkiem, by zapić ucztę. Nareszcie Becky zaproponowała, aby ruszyć dalej. Tomek milczał przez chwilę. Wreszcie rzekł. Becky, czy masz dość siły, by mnie wysłuchać? Becky zbladła, ale odpowiedziała, że jak sądzi, ma dość siły. A więc, Becky, musimy zostać tu, gdzie mamy wodę. Ten ogarek to resztka światła. Becky oddała się znowu łzom i biadaniom. Tomek robił, co mógł, aby ją pocieszyć, ale z rezultatem niezmiernie znikomym. Wreszcie Becky rzekła. Tomku! Co, Becky? Oni zauważą, że nas nie ma i będą nas szukać. Z pewnością, oczywiście, że tak. Może już nas szukają. Spodziewam się, że już. Jestem nawet o tym przekonany. A kiedy mogli zauważyć naszą nieobecność? Przypuszczam, że gdy tylko wrócili na statek. Tomku, ale może było ciemno i wcale nie zauważyli, że nas przy nich nie ma. Tego nie wiem. Ale w każdym razie matka spostrzeże zaraz, że ciebie nie ma, gdy tylko wrócą do domu.
Przerażone spojrzenie Beki oprzytomniło go. Zrozumiał, że popełnił straszny błąd. Przecież Beki nie miała wcale wrócić na noc do domu. Dzieci umilkły i zatonęły w męczącej zadumie. Nowy wybuch rozpaczy Beki zdradził Tomkowi, że jego myśli były i jej myślami. Dopiero w niedzielę koło południa mogła się pani Thatcher dowiedzieć, że Beki nie pozostała na noc u pani Harper. Dzieci utkwiły wzrok w resztce świecy i śledziły, jak dogorywała. Powoli, nielitościwie. Widziały, jak pozostał już tylko sam knot, koniuszek na pół cala długości. Widziały, jak wreszcie ten słaby płomyczek ożywał. Konał. Znowu ożywał i znowu konał. Wyrywał się w górę wraz z cieniutką niteczką dymu, chwiał się jeszcze niepewnie na niej, a potem zostały same, zatopione w okropnej przepaści mroku. W jaki czas potem zbudziła się w Beki mglista świadomość, że leży w ramionach Tomka i płacze. Tego ani jedno, ani drugie nie umiałoby powiedzieć. Tyle tylko wiedzieli oboje, że po jakimś nieskończenie długim okresie czasu obudzili się z sennej martwoty, podobnej do śmierci, i uprzytomnili sobie okropne położenie, w jakim się znajdowali. Tomek powiedział, że to już niedziela, a może nawet poniedziałek. Usiłował nakłonić Beki do mówienia, ale dziewczynkę przytłaczała bezdenna rozpacz. Ostatnie przebłyski nadziei zgasły. Tomek dowodził, że już dawno musiano zauważyć ich nieobecność i poszukiwania są niewątpliwie w pełnym toku. Chciał wołać, bo może ktoś usłyszy i nadejdzie. Zawołał raz, ale dalekie echa brzmiały w ciemności tak upiornie, że mroziły krew. Nie ponowił już próby. Godziny upływały i więźniów począł dręczyć głód. Połówka placka przeznaczona dla Tomka była jeszcze niezjedzona. Podzielili się nią i zjedli każdy swoją cząstkę. Ale po jedzeniu uczuli głód jeszcze dokuczliwszy niż przedtem. Ta znikoma odrobina podrażniła ich tylko. Nagle Tomek rzekł. Cst! Czy słyszysz? Oboje wstrzymali oddech, nasłuchując. Dolatywało ich coś jakby bardzo dalekie strzały. Tomek natychmiast odpowiedział na nie wołaniem. Wziął Beki za rękę i ruszyli po omacku w kierunku głosów. Znowu nasłuchiwali. I znowu rozległy się te same odgłosy, ale znacznie bliżej. To oni! Zawołał Tomek. Nadchodzą, chodź Beki, chodź, teraz już wszystko będzie dobrze. Radość oszołomiła wprost małych jeńców.
Ale pośpiech ich był bardzo wolny, gdyż co krok były rozpadliny i trzeba było bardzo uważać. Właśnie jedna taka rozpadlina stanęła im w drodze i musieli się zatrzymać. Mogła mieć trzy stopy głębokości, ale mogła ich mieć i sto. Nie było rady. Przejście było niemożliwe. Tomek położył się na brzuchu i starał się sięgnąć jak mógł najgłębiej. Nie dosięgnął jednak dna. Więc trzeba było czekać tutaj, aż szukający przyjdą do nich. Nasłuchiwali. Najwyraźniej dalekie odgłosy oddalały się coraz więcej. Jeszcze chwila. Jedna, druga i umilkły. Co za rozpacz! Dziwili się, że im serca nie pękły. Tomek wołał, krzyczał, aż ochrypł, ale nie zdało się to na nic. Przemawiał potem do Beki słowami pełnymi nadziei, ale minął wiek cały niespokojnego czekania, a żaden głos nie doleciał ich uszu. Powlekli się po omacku na powrót do źródła. Znowu mijały nieskończenie długie godziny. Posnęli znowu i obudzili się, głodni i nieszczęśliwi. Tomek sądził, że już jest poniedziałek. Przyszła mu myśl. Było tam obok kilka bocznych przejść. Trzeba je zbadać. To będzie lepiej niż siedząc na miejscu bezczynnie dźwigać okropne brzemię rozpaczy i znieruchomiałego wprost czasu. Wydobył z kieszeni sznurek od latawca, przywiązał jeden koniec do występu skalnego i ruszyli. Tomek pierwszy, rozwijając sznur w miarę posuwania się naprzód. Po dwudziestu krokach korytarz kończył się rozpadliną. Tomek przyklęknął i macał w głąb i w bok, jak daleko mógł dosięgnąć. Właśnie usiłował przesunąć się trochę na prawo, gdy wtem w odległości najwyżej dwudziestu kroków wysunęła się spoza skały ręka ludzka trzymająca świecę. Tomek wydał gwałtowny okrzyk radości. W tej chwili za ręką wysunęła się i reszta ciała. Był to pół-Indianin Joe. Tomek stanął jak rażony piorunem, niezdolny do wykonania najmniejszego ruchu. Hiszpan natychmiast porwał się i uciekł, co sprawiło Tomkowi ogromną ulgę. Dziwił się, że Joe nie poznał jego głosu i nie przyszedł, by go zabić za to, że świadczył przeciwko niemu w sądzie. Echo musiało zmienić jego głos. Tak było bez wątpienia, rozumował. O ile mu tylko sił starczy, wróci do źródła i będzie tam tkwił na miejscu, a żadna siła nie zmusi go, żeby naraził się po raz drugi na spotkanie z mieszańcem Joe'em.
Był o tyle ostrożny, że zataił przed Becky, kogo widział. Powiedział jej, że wołał ot tak, na los szczęścia. Ale z czasem głód i niewygody okazały się silniejszymi od strachu. Nowe czekanie przy źródle i nowy długi sen obaliły zupełnie pierwotne postanowienie Tomka. Dzieci obudziły się w okropnej męce głodu. Tomek był przekonany, że to już chyba środa, czwartek, a może nawet piątek lub sobota i że wszelkie poszukiwania już ustały. Postanowił zbadać inny chodnik. Gotów był teraz na spotkanie z pół-Indianinem i ze wszystkim najgorszym. Ale Becky była bardzo osłabiona. Popadła w otępienie i apatię, z której nie można jej było podźwignąć. Mówiła, że tu gdzie jest, będzie czekała, aż przyjdzie śmierć. To już nie potrwa długo. Niech Tomek idzie ze sznurkiem i szuka, jeżeli ma ochotę. Błagała go tylko, aby od czasu do czasu wrócił i mówił do niej. Musiał jej przyrzec, że gdy nadejdzie straszna chwila śmierci, będzie stał przy niej i trzymał jej rękę, póki się wszystko nie skończy. Tomek pocałował ją, czując w gardle jakieś dławienie. I udawał zupełną pewność, że znajdzie szukających ich, albo w ogóle w jakiś sposób wydostanie się z pieczar. Następnie wziął sznurek i na czworakach, szukając po omacku drogi, wpełzł w boczny chodnik w katuszach głodu, dręczony najokropniejszymi przewidywaniami losu, jaki ich tu musiał spotkać.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka p l.